Nawet nie wiecie, jakie dobre. A dzisiaj zapraszam Was serdecznie do Dali. A to takie skróciki, co zobaczycie w dzisiejszym odcinku. Co jedliśmy, gdzie mieszkaliśmy, co żeśmy widzieli. Ten odcinek będzie podzielony prawdopodobnie na dwa odcinki, ponieważ jeżeli chodzi o Dali, jest to piękne, cudowne miejsce i abym jak najwięcej Wam pokazał, to wymaga niestety czasu. I troszkę reklamy dla mnie. A my już w drodze do Dali. Z Kunmingu jedziemy do Dali. Mamy chyba około, jak dobrze pamiętam, 5 do 7 godzin drogi łącznie z postojami. Gdzieś tam na postojach, tak jak tutaj zrobiłem nagrania z drona, tak żebyście zobaczyli mniej więcej, jak to wygląda. To nie jest Dali, to są punkty jakieś takie, gdzie żeśmy się zatrzymali, żeby coś zjeść, coś się napić i pojechać dalej. Yunnan pięknie wygląda. Yunnan pięknie wygląda jesienią, ale również pięknie wygląda wiosną. Tutaj zwróćcie uwagę tam w oddali na wiatraki ustawione na wzgórzach. No, mają tam non-stop wiatr, także pewnie jakąś tam energię na pewno produkują.
Ja to tak zrobiłem właśnie z tym robotem.
Ale nie nagrywałem, tak.
Z tym robotem tak zrobiłem.
Jesteśmy... Fajne miejsce. Podoba mi się, ale dzisiaj jest niedziela, tak?
Niedziela.
Niedziela to no, oni wracają, także dzisiaj jest trochę więcej ludzi. Także się dobrze ułożyło. Autokarów, proszę, podróżują sobota, niedziela. Tak. Nie wiem, czy je tam będzie widać, te panie w tych strojach. Podejdziemy. Dobra, idziemy do środka, chodź. Gdzie on poszedł? Gdzie on mi znowu, gdzie mi Robert zniknął? Tu mi zniknął Robert. Tu mi... Wow. Widzisz? Jarają w środku. Nie ma tam cykania się. Na luzie. Panie w tradycyjnych strojach.
Zobacz, jaki tradycyjny stroje.
No super, super.
A zobacz tutaj. Co tu się dzieje? No i jesteśmy w pięknym miejscu. Bardzo się podoba wszystkim. W środku hotelu mamy taki widok. Pięknie muzyczka gra. Mam nadzieję, że jej nie wytnie. Idziemy na miasto teraz. Trzeba trochę poznać miasta. Chodźcie z nami. Gdzie wy jesteście? Ja to będę jadł tutaj, kurde. Ostrygi. Taki spacerek, szybki spacerek zaraz po przyjeździe gdzieś, to była chyba godzina, około godziny 9 wieczorem. Także tego wieczorka żeśmy tylko zrobili taki przelot tutaj przez jedną z ulic, aby zobaczyć, co się tutaj dzieje i jakie tutaj sprawy się odbywają. No i tak jak widzicie, tu się śmialiśmy, że z muchomorem jedzenie. Miasto Dali w ogóle słynie, znaczy w ogóle Yunnan, a szczególnie Dali, słynie z grzybów, grzyby. Jeszcze raz grzyby i naprawdę podają je na różne fajne sposoby i naprawdę są bardzo, bardzo smaczne. O, zejdźcie z drogi.
Ale jest dużo innych dobrych rzeczy.
A tak
Tutaj.
八个人，跟你一起八个人。
Baga, baga, baga.
八个，八个。那你说吧，你跟他说。
你好。
要几位啊？
Baga.
八位吗？
A.
跟我们楼上。
你稍等啊。
O, matko, to ile my tych kieliszków wypijemy?
Ma mięso.
Jak a jeszcze zobaczcie, ile zostało.
Ja myślę, że ma
O, takie coś muszę kupić. Takie coś muszę kupić. Pochodziliśmy jeszcze trochę po mieście, no i powróciliśmy później do hotelu. Natomiast ja następnego dnia pobiegałem sobie trochę tutaj, sam osobiście i będą fajne będą ujęcia, bo naprawdę jak wpadłem w te uliczki, jak wpadłem w te miejsca, to po prostu nie chciałem z nich wyjść. No ale to za chwilę, za moment na pewno zobaczycie to. A dojdziemy do końca. Mamy piękną pogodę, jest chłodno, ale mamy piękną pogodę. Wieczorami jest chłodno. A tak poza tym to, tak jak widzicie, niebo bezchmurne. W okularkach trzeba biegać. Czekam na wycieczkowiczów. Dzisiaj w planie 3 pagody. Miejsce, które trzeba odwiedzić koniecznie. Także przejdziemy się tutaj. Tu jest cały kompleks praktycznie i świątyń, no i trochę historii. Spróbuję co nieco Wam opowiedzieć w międzyczasie o tym miejscu. Ale zrobię to podczas lotu dronem, bo odbyłem taki tutaj.
Jak patrzycie na chińskiego Instagrama, to jest ich miejsce. Ale pięknie pozuje. Zapytamy się pani. A nie ma.
哎，是在中间吗？还是啊？
哎，你往那边一点哈，好。
Party!
Jest piękne.
Myślę, że nigdy tego nie zapomnę.
Tak, tu jest fajne zdjęcie też.
Jest mniej tlenu tutaj? Jesteśmy w kompleksie trzech pagód i kilku, kilku świątyń, które no naprawdę, naprawdę robią wrażenie. Te pagody są w ogóle, jeżeli chodzi o Dali, to jest słynne również z tak zwanego kolorowego marmuru. Te świątynie, te pagody są wykonane z marmuru. Są trzy pagody, jedna duża, główna i dwie mniejsze. Również znajdują się tutaj świątynie, do których wejdziemy i bardzo fajną sprawą jest tutaj to, że wszystko się mieści w pięknym parku. W pięknym parku naprawdę z zadbaną zielenią, z pięknymi roślinami i wchodząc do każdej świątyni, w momencie kiedy wychodzimy na drugą stronę, czyli przechodzimy przez nią, ukazuje nam się następna świątynia. No coś pięknego, coś wspaniałego. Postaram się tutaj zaraz wam to pokazać z lotu drona. No nie odmówiłbym sobie, jak tylko zobaczyłem, że jest taka możliwość, że mogę się wznieść dronem. Słuchajcie, no nie mogłem sobie tego odmówić. Naprawdę wygląda to pięknie i proszę zwróćcie uwagę na powietrze, jakie jest czyste, jakie przejrzyste. Naprawdę daleko, daleko wszystko pięknie widać. To są te trzy pagody. Pierwsza duża, dwie mniejsze i tam jak się popatrzycie w głąb, to tam do końca ciągną się te świątynie. Naprawdę piękne miejsce. Lećmy trochę dalej. Ale zanim zobaczymy dalszą perspektywę, no widzicie, w centrum były tańce. No i co? No i myśmy też nie dali rady, żeby nie potańczyć. Potańczyłem z Kasią tyle, ile mogłem. I pozdrawiam bardzo mocno Kasię, naszą uczestniczkę, która przyjechała z nami tutaj do Yunnanu. Potańczyliśmy, ale my, kurczę, jeszcze w następnych miejscach też jakoś nas ciągnęło do tych tańców tutaj takich chińskich. No i było chyba wesoło, także pozdrawiam Kasię, jeżeli to ogląda.
这是零钱，这是钱币，收音机哈。
不是这个。
Główno jaka jest dominująca religia w Chinach?
Oficjalnie oni są ateistami.
Aha.
Natomiast wszyscy są tak zabobonni i wierzą w buddyzmu.
Aha.
Ale taoizm jeszcze.
Siły natury, taoizm i konfucjanizm.
Zostawiam Was z tymi widokami i z muzyką. Tutaj nie było muzyki na zewnątrz. Była gdzieś daleko, daleko się mantra ta Buddy odzywała, ale to było gdzieś tam daleko. Jak i dużo naszych jakichś tam zachwytów, niezachwytów, naszych luźnych rozmów i nie dało się tego tak posklejać, żeby to miało jakiś taki ciąg logiczny. Dlatego zostawiam Was sam na sam z muzyką i z tymi widokami.
Do szarlotki?
Tak.
O, to antyreklama.
Także się przygotuj. Także się przygotuj. No nie no. Nie no, to jest zderzenie kultur.
5G. A jakbyś myślała, że jak prześlę shorta? W jaki sposób? Liśćmi. Zauważyłaś te dziewczyny tam, te...
Z tymi palmami, tak?
Nie, nie, tam to taki jak klon wygląda.
W każdej z tych świątyń, a jest ich trochę, naprawdę dużo, coraz wyżej to nowe, nowe się pokazują. Bardzo często było widać osoby, które się modlą. Modlenie tutaj to jest, trzeba uklęknąć, 3 razy się ukłonić.
Tak.
Tak jak to widzę, no nie znam, mówię, nie jestem buddystą, nie znam tych zwyczajów, ale to jest taki jakiś ceremoniał, który często widzę, czyli podejście, klęknąć i 3 razy załóżmy się pokłonić, najlepiej albo ze złożonymi rękoma, albo najlepiej jeszcze jak się ma jakieś kadzidełka.
A tu w kwiacie lotosu.
No tak, bo to nie dość, że do przodu, to jeszcze po bokach ma też przecież, no.
Aha.
Wiadomo.
No wiesz, te deski...
A ty będziesz miał piękny film.
Proszę? A ja już mam filmy z
Ale wiesz, że te kolory są troszeczkę inne niż na północy.
ale... Tak, właśnie...
Więcej kolorów naraz.
Tak, nie mam z jesieni, wiesz, bo jak jeździłem na jesień do Yunnanu, co prawda w inne miejsca, to no to nie kręciłem filmów jeszcze wtedy.
Mhm. Mhm. A to jest jakiś klon, jakaś odmiana klonu, bardzo podobna do naszego.
Tak, bo to tak wygląda jak klon. Ja chciałem muzyki posłuchać.
Ale muzyka to była tam niżej.
A, tam masz piękny park.
O, tu coś grają. Nie, gadają.
I tutaj zobaczcie, tu się normalnie klęczniki są.
Uśmiechnięty.
Uśmiechnięty. Z różańcem.
Hmm?
Z różańcem.
Znaczy to nie jest, no, to jest ich różaniec, no. To się jakoś nazywa, ale nie pamiętam.
Co? I coraz ładniejsze, słuchaj.
No.
Coraz piękniejsze. Ja pierdzielę.
Specjalnie.
Coraz ładniejsze.
Może wystarczy do samego szczytu.
Coraz piękniejsze. Ja, zobacz tam dalej. Kasia. Tam, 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 tam. Nie, na przestrzał.
Hmm?
No jak?
No.
Piękne.
Że jest koniec, a tu następna, kurczę, piękna.
Zobaczcie, jaka rzeźba w środku.
Czy możemy zobaczyć to parzenie herbaty, spróbować, że my najprawdopodobniej nie kupimy tego.
Mhm. No ale ona liczyła trochę na to, wiesz, zawsze liczyła, no.
Nie ma sprawy. No, pewnie tak.
O, a to jest znaczek Fu, to znam ten znaczek i mam go w domu. Fu, to jest Budda. Fu. <laughs> To jest pierwszy obraz chiński, jaki kupiłam właśnie. Nie wiedziałam, co to jest.
<laughs> Co to jest?
I się okazało, że to jest Budda. Ale ja nie jestem buddystą.
Nie, nie, no wiem. Ale ładne to jest, zobaczcie. Musicie to zobaczyć.
Ale to piękne. A, i tu mamy tych 6 bóstw. Chodźcie. Może się nagra. Jak mnie nie pogonią.
A może to jest ten Maitreya?
8, nie, 8 jest.
Co ma dalej? A
Ja byłem z moim kolegą, on jest buddystą i on mi tłumaczył to kiedyś, ale Chińczyk. Ale wiesz, no ja nie jestem buddystą.
to trzeba się bardzo interesować, żeby zapamiętać. No tak.
Chcecie coś jeszcze do wiadomości? Nie wiem, jak to zrobić. Nie ma możliwości, żeby wam to wszystko nagrać. Zobaczcie, wychodzimy, a co tam się dzieje? Pięknie.
Udają niby drewno.
No przecież ja...
Wiesz, ja czasami to nawet nie wyciągam aparatu, bo ja chcę nie przez obiektyw to widzieć, tylko kurczę, naprawdę.
Naprawdę. No bo właśnie, bo ludzie to się zapędzili w taki ślepy zaułek, że nie potrafią oglądać świata oczami tak bezpośrednio, tylko muszą przez ten ekran.
Nie? Na meczu czy na koncercie Bach i on patrzy w smartfona, a zamiast zobaczyć to na żywo.
Tak, zgadzam się.
Nie, chodzi o to, że nie może publikować na YouTubie, bo mu zaraz wytną to.
A, puszczę jako niepubliczne.
A na YouTubie jest bardzo dużo takiej muzyki, poszukaj.
Jest, ale...
No, zostawię w kości.
Zobacz te dzwoneczki przywiązane do poręczy. Wstążeczki, taką wstążeczkę powinniśmy przywiązać. Na szczęście.
Muszę wolimy. Tam są ławeczki.
Usiądźcie. Kasia, musisz tam wejść. Musisz tam wejść. Zobacz.
A ten ma? Tak.
To jest chyba uczący. Wow.
Każdy ma inną mudrę. A może te progi są?
To, co widzicie tutaj, to się wydaje takie małe w tym monitorze. Słuchajcie, to jest potężne, naprawdę potężne, olbrzymie, olbrzymie. No coś niesamowitego. Te rzeźby, te płaskorzeźby, no wszystko robi
To są różne historie buddyjskie.
Ta.
niesamowite wrażenie. Jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli możliwość przyjechania do Yunnanu, do Dali, do trzech pagód, znaczy i będziecie mieli w ofercie trzy pagody, jedźcie tam, bo naprawdę warto, ale zaplanujcie sobie proszę prawie cały dzień, bo aby to wszystko zobaczyć, to nawet jeden dzień to jest za mało. No i są jakby wysokie schody, trzeba trochę podejść. I też nie ukrywam, że przy tej wysokości, gdzie byliśmy, no to już z tym tlenem jest trochę słabiej.
Tu w kwiacie lotosu.
No nie?
To nie jest moja religia, ale zobaczyć to poczuć po słowach.
To jest ala Budda w otoczeniu arhatów, nie?
Dzisiaj?
No, chodzenie to po schodach tyle, wiesz.
Zobaczcie jezioro.
I niższe ciśnienie, no wiadomo, wyżej.
Mówiłem, tu jest mniej tlenu. Pięknie.
Znaczy tak siedzieć to można, tak spokojnie.
Okej, my się zwijamy z tego miejsca, jedziemy do następnego miejsca, tam coś zjemy i tam mamy jeszcze następne rzeczy w dzisiejszym dniu. Ale już mam 25 minut, dlatego kończę na dzisiaj już tymi kadrami.
I do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Nie zapomnijcie zasubskrybować i pamiętajcie, nie powinno być reklam w trakcie filmu.
Jak sarenka.
Pozdrawiam Was.
Nie wiesz, co tracisz.
Tak jest.
No dobra, ale co ja będę jadła?
Jak pocałunek młodego, przystojnego Chińczyka.
Ale będzie coś dla mnie?
O piwie mówi.
Będzie coś dla mnie? A, mówisz o piwie.
Nie, tylko
No.
Wiem, co tam.
Ależ porównanie dała, no proszę pani.
Smaki.
No już z takim porównaniem to...
mąż mój tego nie obejrzał.
Obejrzy.
Super.
Właśnie ciekawe, skąd Kasia o tym wie.
No właśnie.
Skoro tak twierdzi.
Nie wytnę, ja mu to puszczę, wyślę mu to, centralnie mu to wyślę.
Ale nie bądź taki. Nie bądź taki.
Puściłaś się w maliny.
Nie bądź taki, jak to.